Wspaniałe finalistki. Ja tak szybciutko zapytam. Cześć, masz tremę? Mogą się, że tak powiem, świetnie bawić, ale przy okazji zabawy też mogą zdobyć fajne fryzury. No i to są nasi panowie. Panowie, <clears throat> co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że za chwilę znów was przywitamy na scenie brawami i zapraszam na widownię. Raz jeszcze, duże brawa dla chłopaków. Dominiczko, skąd przyjechałaś?
Z Iłży.
Z Iłży. Ile masz lat? Nie da się, żeby tam o wiek.
Nie.
No dobrze, to jeszcze kilka lat i będziesz nie tak. Dobrze. To ile masz lat?
6,5.
6,5. Powiedz mi, czym się interesujesz?
Modą.
Modą. Chciałabyś być modelką?
Tak.
Czy masz jakąś taką modelkę, która jest dla ciebie takim wzorem?
Tak.
Kto to taki?
Mama.
Niezła modelka z tej mamy, nie? Mama to tutaj?
Tak. 4.
4 latka. No to się fajnie składa. Ja też mam czwórkę w dodatku dla ciebie. A powiedz mi jedną rzecz. Skąd przyjechałaś? Z Radomia czy z jakiegoś innego miasta, miejscowości?
Radomia.
Z Radomia, fajnie. Julka, a jak będziesz dorosła, to kim będziesz? Masz jakieś marzenie zostać, nie wiem, znaną aktorką, akrobatką, tak jak na przykład Dominika, modelką, lekarzem, prawnikiem, dentystą? Nie. Tradycyjnym zestawem pytań. Klaudia, ile masz lat?
9.
Skąd przyjechałaś?
Zjedni lotnisko.
Z Jedlni Letnisko, jest tam pięknie zimą również. A powiedz mi, czym się interesujesz?
Muzyka.
Muzyką, a grasz na jakimś instrumencie?
Nie.
Szkoda, bo akurat przygotowałem fortepian. No nic. No dobrze, a powiedz mi, a jak dorośniesz, kim będziesz?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiesz, no dobrze. No. Zuzanno, powiedz mi jedną rzecz. Czy będziesz ze mną rozmawiać, czy mam ci zadawać pytania?
I zadawać pytania.
Konkretna kobieta, bardzo proszę. Ile masz lat?
5.
To fajnie się składa. Tu piątka i 5 lat na metryce, tak? W porządku. Skąd do nas przyjechałaś?
Z Polski.
To mnie pewnie zaskoczyłaś troszkę, no. A konkretnie skąd?
Z Polski.
Ale a ja na przykład ja jestem z Polski też, fajnie, fajnie, miło cię spotkać. Z Polski jestem z Radomia, a ty skąd? Z Polski. Dobra, czym się interesujesz?
Malowanie.
Malowaniem. Będziesz jak malowana, pan cię tutaj nagrywa, pokaż się, bo później będziecie Państwo mogli to zobaczyć oczywiście na stronach Echa Dnia. Uśmiechnij się, tak, wszystkie kandydatki. Malowaniem. A co ostatnio malowałaś?
Różne malowanki.
Różne malowanki. Powiedz mi, czy masz jakieś zwierzątko w domu?
Nie.
A chciałabyś mieć?
Tak.
A co?
Pieska.
Pieska, a dlaczego nie masz?
Bo mama nie pozwoli w domu trzymać.
I to... Gdzie mama jest? I to, proszę pani, wszyscy zobaczą. Wszyscy zobaczą, tak. Zuziu, pięknie wyglądasz, w ogóle dziewczyny wszystkie pięknie wyglądacie. Powiedz mi, ile masz lat? 7 lat. Tutaj, chodź, popatrz, do kamery, tutaj do kamery, tak, uśmiechnij się ładnie. Powiedz mi, czym się siedmioletnia Zuzanna interesuje?
Modą.
Modą, to się dobrze składa. A powiedz mi, jak dorośniesz, chciałabyś być modelką, czy też projektantką mody? Projektantką mody. A już teraz czasami coś projektujesz?
Tylko jak mama mi pozwala.
Tylko jak mama pozwala. A powiedz mi, a dzisiaj to był twój pomysł na ubiór, czy mama?
Mamy.
Mama, no dobrze. Powiedz mi, co lubisz, czego nie lubisz, coś o sobie. Na przykład tak, co lubisz jeść? Wy nie jecie dziewczyny w ogóle? Jedzą chociaż. Nie wiem. Obiadek jadłaś dzisiaj?
Nie.
Jeszcze nie, bo za wcześnie. No dobrze. Poczekaj, ja sobie tu kucnę, dobra? No, cześć. Ile masz lat, Julia? No weź, no weź, no. No ile? 3, 4, 5, 6. Prawie 4, tak? No dobrze, czyli prawie 4. To dużo czy mało? Dużo. <laughs> Prawie 4 to jest, no może i dla ciebie dużo, ja sobie tutaj kucnę. To też będzie? Dobra. Powiedz mi, z kim do nas przyjechałaś?
Mamą i tatą.
Z mamą i tatą, świetnie. Co ci ostatnio mama i tata kupili w prezencie? Uuu, kiepściutko, tak? A co byś chciała dostać? Gdybyś mogła sobie wymarzyć jakiś prezent, to co? No ja też nie wiem, tym bardziej ja nie wiem, no. A skąd przyjechałaś? Tajemnicza kobieta. Dobra, <laughs> czekaj. To inaczej. A kim byś chciała zostać, jak będziesz dorosła? No dobra, coś powiesz jeszcze? No dobrze, to powiedz mi tylko, jakie masz marzenie i już cię nie męczę. Z numerem 7 Julia Tonderska, duże brawa. Wszystko? Brawami witamy. Martyna, zaczynam oczywiście, wścibski jestem strasznie. Ile masz lat?
6.
6. Skąd do nas przyjechałaś?
Radomia.
Z Radomia. Lubisz Radom?
Tak.
Okej. A co najbardziej lubisz w Radomiu?
Masz rację, ja też, tak? Dobrze, powiedz mi teraz tak, i masz 6 lat, przyjechałaś z Radomia, powiedz coś o sobie, czym się interesujesz, czy się dobrze uczysz, kim byś chciała być, jak będziesz duża. No to może zacznij po kolei, czym się interesujesz? Tańcem, a tańczysz?
Tak.
A gdzie?
S, T, M, G.
W CMG, okej, dobrze. A jaki taniec? Nie tańce latynoamerykańskie, tango, walce, czy może jakieś gorące czacze, samby? Czy hip-hop? No dobra. Wystarczy. Cześć. Cześć. Dobra. Ile masz lat? 9? 9. To 9 czy 4? 4. No to no, teraz to się zgodzę, bo się przeraziłem przez moment normalnie. Mówię, tak młoda osoba i tak sobie dokłada. No dobrze. Powiedz mi, a czym się interesujesz?
Malowanie.
Malowanie. A co malujesz? Obrazki czy coś innego? Obrazki. A co ostatnio namalowałaś? Obrazek.
Od lasy.
Dobra, a